Zarówno kardiowersja, jak i defibrylacja to przepuszczenie przez klatkę piersiową pacjenta prądu. Z zewnątrz więc wyglądają bardzo podobnie. Do klatki piersiowej pacjenta przykładamy łyżki defibrylatora, naciskamy przycisk i następuje charakterystyczny trzask. Różnica pomiędzy nimi jest subtelna, ale bardzo istotna. Domyślnie defibrylator wykona zgodnie z nazwą defibrylację, czyli przepuści prąd przez pacjenta od razu po naciśnięciu przycisku. W przypadku kardiowersji defibrylator poczeka chwilę i wybierze na wyładowanie odpowiedni moment. Jeżeli wybralibyśmy przypadkowo nieodpowiedni moment na wyładowanie, to moglibyśmy doprowadzić do zatrzymania krążenia. I właśnie w zatrzymaniu krążenia stosujemy defibrylację, która sytuacji nam nie pogorszy. Kardiowersji używamy w leczeniu zaburzeń rytmu, ale bez zatrzymania krążenia, żeby do niego nie doprowadzić.